Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Cynk i witam was w omówieniu czwartego odcinka Isekai Yayoku, Jasroku, tak czy inaczej opis, tytuł w opisie. A my zaczynamy czwarty już odcinek. I powiem wam szczerze, że to anime mnie zaskoczyło tym, że jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemne i bardzo dobrze mi się je ogląda. I naprawdę po tej zdruzgocącej porażce Overlorda to potrzebowałem takiego anime, które by mnie troszkę, że tak powiem, na te właściwe tory animaka, można tak mnie nazwać? Animaka naprowadzić, więc lecimy. Ogólnie pierwsza scena mamy rozmowę Farmy z jego ojcem o właśnie, o medycynie głównie, no tak, no bo on mu tam pokazuje różne zastosowania różnych tam chemikaliów i tu mamy bardzo ciekawie, o zobaczcie, widzicie, ma różne, najróżniejsze notatki na temat właśnie człowieka, na temat chorób i tak dalej, i tak dalej, więc jak naprawdę można się spodziewać tego, jest to bardzo dużo, jak na ten świat, z racji tego, że podejrzewam, że jego ojciec w większości tego nie zrozumie, albo zrozumie, ale wiecie, ciężko będzie mu w to uwierzyć tak naprawdę, albo już uwierzył, bo też to nie można powiedzieć, bo jego ojciec jest cholernie inteligentny i to widać na każdym dosłownie kroku, gdy się ogląda te anime i widać, że to nie bez powodu jest najlepszym farmaceutą na świecie. Tu mamy bardzo ciekawe wspomnienie jego ojca, czyli o jakimś świrze, który po prostu sobie mordował pewnie ludzi, zamiast ich leczyć. Pewnie to był jakiś farmaceuta też. I on ma tutaj właśnie wspomnienia, więc możliwe, że ta postać się jeszcze nam pojawi. Mam taką nadzieję, bo wygląda ciekawie jako antagonista naprawdę. Tu mamy dosyć taką nudną rozmowę, jeżeli chodzi o syna królowej i naszego farmy. On tam mu zdradza, że on by chciałby mieć aptekę. Widzimy, że królowa, no królowej się polepszyło, tak? Tu nie ma co za dużo gadać, królowej się polepszyło. I to jest dosyć ciekawe. Ona ma jakąś tam moc, że ona widzi co, jak to powiedzieć, że widzi to dobro jakby, że potrafi ocenić dobrego człowieka. Jakby ona miała tu po prostu jego prawdziwy wygląd starszy, więc no to jest właśnie ten. No widać, że Farma jest dużo starszy psychicznie niż normalny dzieciak, więc to czuć przy każdym jego słowie, więc jak najbardziej. Mamy te straszne przeskoki czasowe. Powiem wam szczerze, mi się troszkę to nie podoba. Skoro mamy kilka miesięcy później, to mogło się bardzo dużo rzeczy wydarzyć, bardzo dużo on mógł się dowiedzieć albo coś. A tu mamy za duży skok w czasie, ale moim zdaniem też z drugiej strony, no nie mamy, to nie jest tasiemiec, tak? Że nam będą pokazywać dosłownie każdy, niemalże każdy tam tydzień z życia naszego bohatera. No szkoda, jak dla mnie, no bo mogliby. Tutaj mamy, że królowa chce wręczyć im, no jakieś tam, wiecie, no tytuły, nie tytuły, ziemię za to, co zrobili. To jest bardzo ciekawe w ogóle.
Że mamy pokazane, widzicie, to jest pasowanie, tak? No i on musi jakąś tam swoją cząstkę many wcisnąć do tej różdżki. Więc no to jest fajne, no to pokazuje nam, że mają jakieś tam swoje różne tam specjalne rytuały, można tak to nazwać. No i co dalej mamy? Bla, bla, bla. A, tu. Zostało zrobione tak, że on będzie miał tą swoją aptekę, tak jak sobie zażyczył, tak będzie miał, no ale to w sumie było do przewidzenia. Jakoś królowa musiała go nagrodzić za to, co zrobił, więc no to nie jest takie hop siup. Jeżeli by go nie nagrodziła też z drugiej strony za takie osiągnięcie, czyli uratowanie jej życia, to, no to jak ona mogłaby w ogóle teraz przed swoim ludem, przed przynajmniej tymi, którzy wiedzą, co zrobił Farma, stanąć i prosto w oczy popatrzeć, no bo to jest bez sensu, ona musi go jakoś, wiecie, nagrodzić. Tu widzimy, że nie wiem skąd, ale jednocześnie jakieś szczegółowe plany potrafi <laughs> zrobić z budowli. Architektem nie jest, a potrafi, więc to mi troszkę nie pasuje do tej postaci, bo nie mamy ani jednej wzmianki o tym, że on byłby jakimś tam architektem albo wiedział cokolwiek o architekturze, więc no to mi troszkę nie pasi, jak mam być szczery, bo to już nam wyolbrzymia trochę postać tą, nie podoba mi się to, no ale idziemy dalej. Tu z dupy sobie wziął nazwę, no i mamy tutaj dosyć ciekawą postać, tak mi się wydaje, z racji tego, że on tu będzie rządził, chociaż wydaje się tym swoim wąsikiem, że nie jest zbyt ciekawy, moim zdaniem będzie ciekawy, ale później, jeżeli obejrzeliście, to wiecie, a jeżeli nie, no to nie. Tutaj mamy takie przekomarzania się, tak, bla, bla, bla. Słusznie ten gościu stwierdza, że jeżeli chodzi o ceny, to dla szlachciców ceny są inne niż dla pospólstwa, tak? Więc to, co dla szlachcica jest tanie, dla pospólstwa jest mega drogie, więc to nie dziwię się jego oburzeniem. Oczywiście on nie wie, jaki Farma ma plan na to, ale to on po prostu leci to, jak zna szlachtę, czyli a szlachta nie jest zbyt dobra, jak wiadomo, w każdym świecie. Tutaj mamy powiedziane tak, tutaj ojciec jego zwolnił dosyć dobrego pracownika, ale no później się dowiadujemy, że zwolnił go tylko i wyłącznie dlatego, żeby Farma mógł go sobie zatrudnić, bo mu się bardzo przyda właśnie w sprawach finansowych, papierkowych i tak dalej, i tak dalej. Do tego ojciec mu daje naprawdę dużą sumę pieniędzy. To może być coś takiego, że Farma nie powiedział jeszcze, ja wątpię, żeby jego ojciec o tym wiedział, ale Farma może stworzyć sobie złoto. I to jest o tyle OP, że on nigdy nie będzie biedny. Jeżeli będzie potrzebował pieniędzy, no to on sobie po prostu wytwarza te złoto za pomocą magii, co jest no absurdem w tym świecie. Jeżeli by ktoś coś takiego wiedział, to raczej by nawet królestwa, podejrzewam, że zaatakowałyby, żeby go tylko i wyłącznie zdobyć i zniewolić, bo wyobraźcie sobie, że macie maszynkę do robienia golda cały czas, no to jest OP. OP. A gold może bardzo dużo w tym świecie.
No i mamy koniec odcinka, tak? Tutaj jeszcze oczywiście mamy jakieś tam otwarcie tej apteki. Ogólnie apteka wygląda bardzo dobrze jak dla mnie. Mamy też rycerzy, którzy bronią jej. No i słusznie w sumie ludzkość, znaczy ludzkość, pospólstwo sobie patrzy spod byka, no bo to jest jednak sklep, jakby nie patrzeć, arystokracki, tak? Więc samo to, że po pierwsze do takiego wejście tam będzie mogłoby być ryzykowne dla takiego pospólstwa, bo to kiwie jak się zachowają, że jakiś brudas na przykład wchodzi, no to takie przypadki się zdarzały. Nie dziwię się, że patrzą spod byka, oczywiście oni nie wiedzą, co farma ma w planach, więc to jest takie, że pewnie później się dowiedzą. Ale ogólnie odcinek jest powolny. Moim zdaniem troszkę mało wnosi do historii. Wiadomo, apteka i tak dalej, te skoki są zbyt duże jak dla mnie. I wolałbym więcej konwersacji jego z jego ojcem i to, jak na przykład jego ojciec reaguje na tą wiedzę, którą zdobywa. Czy ma jakiś mętlik w głowie, czy raptownie zaczyna, wiecie, myśleć o herezja, albo że w życiu by nie doszedł do takiego poziomu wiedzy sam, czy coś takiego. No chciałbym to wiedzieć, chciałbym więcej tych smaczków, ale ogólnie odcinek mi się podobał, był bardzo spokojny, troszkę mało informacji, ale jest to czwarty odcinek, jest to odcinek do przejścia. Fajnie, że ta apteka powstała, bo tu chyba głównie o to chodziło, tylko że moim zdaniem troszeczkę, troszeczkę za szybko to wszystko się potoczyło. Zbyt duże skoki czasowo, bo to budowa musiała zająć na pewno z rok przynajmniej. Nawet jeśli ma najlepszych rzemieślników, to i tak przynajmniej rok musiało to po prostu się budować, więc mamy jakby taki ucięte z życia naprawdę sporo. No szkoda, szkoda, no ale tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, dzięki wielkie za słuchanie i do następnego filmiku.